Cześć wszystkim, z tej strony Pryzmat i dzisiaj, e, znaczy dzisiaj, wyście widzieli ten film pewnie jakieś dwa dni temu, a teraz w tej chwili ja nagrywam już drugi od razu, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Więc tak, ogólnie przedstawiłam Wam dwie rodziny, ostatnim razem Terrano, no i rodzinę Jedynak. I przypominam, że oczywiście chcemy tutaj zaludnić wszystkich kosmitami najbardziej jak się ogólnie da. I będziemy też robić w przyszłości eksperymenty. No ogólnie o Jedynakach no nie ma tak naprawdę co mówić. To jest rodzina, która, która po prostu se jest i istnieje. Więc y, ja grałam nimi chyba przez, y, nie wiem, przez połowę życia, ale nie mam pojęcia, czy ogólnie do nich wrócę jakokolwiek i czy cokolwiek będę robić z tą rodziną, więc na razie nie. No i tak, wchodzimy do rodziny Kowal, żeby Wam pokazać, co tutaj tak naprawdę w tej rodzinie się stało. I to jest gdzieś tam kontynuacja również nawracającej do rodziny Jedynak. I ogólnie chcę Wam pokazać, jakie tutaj zmiany w ogóle zaszły w tym domu, bo czemu tu jest straż pożarna? Boże. Aha, bo chyba drzewo mi płonęło. Dobra, no to tak, o, widzę, że ona chce mieć kolejnego dzieciaka, nie martwcie się, baby'aka kolejnego będziecie na pewno mieć. Więc dobra, w takim razie zaczynamy od dołu. Jak widzicie, sporo się tu zmieniło. Ja ogólnie pozmieniałam, jak widzicie, ten paskudny prysznic dalej tu jest i paskudny kibel, będę musiała to zmienić czym prędzej. Tu jest Basia Kowal. Właśnie, to jest żona od Jaśka, dlatego że uznałam, że ja nie chciałam, żeby on się z Oliwką wiązał, po prostu to nie było dla mnie. Stwierdziłam, że nope. I właśnie tak jak w przypadku innych tutaj simów, oni właśnie też na studiach się poznali, bardzo szybko się pobrali, e, no i rozwijali swoje własne kariery. Ona właśnie chyba tutaj miała chyba też dwie kariery. No i urodziła jej się Eliza i w sumie tak naprawdę to tyle. No nic ciekawego się w tym życiu nie działo. Boże, co za nudne życie. Masakra. Rozbrajacz głowic bojowych. No grubo. Dobra. No to tutaj w sumie no nic ciekawego. No sim jak sim. A! No i tak. Jasiek Kowal. No grubo miał w życiu. No tak średnio. Nie tak jak, jedy, nie tak jak obiekt jeden, ale jednak y, dosyć podobnie. Że tutaj właśnie myśl, <clears throat> zastanawiałam się bardzo długo, bo on miał mieć urodziny, ale ja y, zamiast zrobić mu urodziny, to wysłałam go na studia. Stwierdziłam, że tak będzie w porządku, no miał te studia, później poznał Basię na studiach, wyprowadził się, zaręczył, wziął ślub. No i później po ślubie jakoś, chyba, chyba parę dni później, zmarł technik zapylacz. No potem umarła właśnie Celina, jego siostra, i on romansował z jakąś Adelą.
W międzyczasie, nawet nie wiem, o co chodzi. Aaaa! On dalej z nią coś teraz? Ja z jakąś Adelą przy, gęb-, przy gębą. Boże. I w ogóle ich strasznie ciągnie do siebie Stellę, Łatkę. Nie wiem dlaczego. I Ofelię, i oczywiście najwięcej ma z Basią Świeczką. Możemy się tu pobawić w jakieś zdrady. <laughs> Ale na razie nie będę. Po prostu póki co będę wam pokazywać, jak to wszystko wygląda tutaj w tych rodzinach. No i obiekt jeden się ożenił i później, jak wiadomo, zerwał. Zmarła Lola w międzyczasie i ten znowu się zaręczył. To jest wszystko wiadome. No i tu jest Eliska, nie? No właśnie, to jest Janka. I ja z Janką, z Jankę zrobiłam y, gotkę z Janki. Stwierdziłam, że to będzie nawet spoko pomysł, ale co do nich to jeszcze wrócimy, bo tutaj będzie taki może dla was trochę szok, co zrobiłam, ale to później.
Ona, Janka aktualnie.
On jest na studiach, więc będzie trzeba nią grać, yy, albo ogólnie zrobić jej takie przyspieszone studia, żeby wróciła do otoczenia. No i co? No i u Jaśka chyba to tyle. Jeśli chodzi o Jaćkę, no to Jaćka, jak widzicie, udało mi się ogólnie spełnić tą aspirację do końca życia, tylko nie wiem, jak ja to zrobiłam. Aha, została super bohaterką. Tak, udało mi się. Dlatego, że ja chyba y, za pomocą prawdopodobnie tego eliksiru życia przedłużyłam jej chyba trochę życie. No ale, ale nie żałuję. Jest spoko babcią. Jest zarąbista. No i co? I tutaj wiadomo, znamy ogólnie standardową rodzinę i tak dalej, jak to wszystko wyglądało. Później wszystko było ładnie, pięknie. No i przyszła na emeryturę i potem zmarł jej mąż i tutaj u matko. O właśnie. I tutaj o czym wam mówiłam, że zmarł Waldemar, zmarł Pascal i Leszek. Jest nasza Eliska, masz, nasz malutki bąbelek, który wygląda jak ma skórę po prostu zdartą po ojcu, po Jaśku. I włosy też, i w sumie nos też, wszystko ma po ojcu. Tak na dobrą sprawę. No i ona jedynie, no wiadomo, wspomnienia jak wspomnienia tutaj pograłam innymi rodzinami. Jeszcze ogólnie yy, nią tak super się nie interesowałam, chociaż trochę szkoda. Pa, panie strażaku, dziękujemy za interwencję, a my przejdziemy sobie dalej do następnej rodziny. Mi się ziewnęło. Następną rodziną, którą odwiedzimy, to to będzie Kamasz. Z Kamaszem to będzie szybki szpil tak naprawdę, bo powiem wam, co chciałam zrobić, jeśli chodzi o Kamasza. I Kamasz akurat ten, Boże, nie pamiętam jego imienia, Matko Święto, Rupert Kamasz, czyli y, brat. Boże, ten dalej nie ma, te, ma, <laughs> To brat od Damazego i od Bartłomieja Kamasza. On ogólnie jako pierwszy miał kosmiciątka i zaszedł w kosmiczną ciążę. Malutki Darek. Pewnie lubię ten dom z racji tego, że tutaj właśnie można było zrobić sobie o takie właśnie takie właśnie ala laboratorium, bo załóżmy, ogólnie dałam sobie za cel, że on się niby jej wstydził, tej Gai, no i ogólnie on kazał jej być, być pod ziemią, nie? Dlatego, że ona się urodziła taka, a nie inna. Oczywiście to jest moja własna historia, tak dopowiedziana i mi się ta historia mega, mega podoba i ogólnie stwierdziłam, że, że ona po prostu kazał jej po prostu siedzieć w piwnicy i uczyć się na, na tym, no i ogólnie ona przygotowuje jakieś tam lekarstwa i jest po prostu wykorzystywana. Tak to wygląda i ona ogólnie tutaj będzie miała zmienianą opera, plastycznie twarz właśnie przez Ruperta, który jest szalonym naukowcem i będzie po prostu y, robił jej eksperymenty na twarzy. Więc naprawdę fajna rodzina, mi się podoba. No i tutaj właśnie jest Darek, który urodził się normalnym chłopcem. Jak widzicie, normalne ma rysy twarzy i tak dalej, wszystko ma normalne, jedynie ma jakieś takie ślepia, takie, to, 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 takie ogromne jest z tego, co się tak przyglądam. Drugim lepszym dzieckiem w tym wypadku. No i co? Jeśli chodzi o jego wspomnienia, to tak naprawdę nie ma tu nic ciekawego. Tak jak widzicie, że on do tej pory on rósł bardzo źle i on w ogóle nie poszedł na studia. Stwierdziłam, że nie wyślę go na studia, że mam to w życiu i tego po prostu nie zrobię. No i wcześniej on był w karierze biznes. Nie, on po prostu tu gdzieś zmienił pracę. Dostał awans, spadł na poprzednie stanowisko i w końcu ja dałam mu pracę jako szalony naukowiec. I on właśnie jest z, z Ireną Poduchą i stwierdziłam, że on ogólnie będzie sam. Że to jest po prostu jego ukochana, coś tam, coś tam, że ukochana życie, ale z nią po prostu nie będzie i koniec, kropka, że nie jest gotowy na zaręczyny, nie jest gotowy na małżeństwo, a poza tym, że dopowiedziałam sobie, że ona go tam nie akceptuje e, przez jego eksperymenty, ale mimo wszystko go dalej kocha. <clears throat> No i co? No i ogólnie został, jak widzicie, mm, porwany. Został porwany czterokrotnie. Cztery razy został porwany. Ja nawet nie wiedziałam, że aż tyle. O matko. Czasami tak jest, że nie da się, właśnie, że podobno facet, że może zajść w ciążę podobno za pierwszym razem, ale tutaj chyba mi się nie udawało z nim, dlatego musiałam dwukrotnie to robić. No i co? On w międzyczasie chodził sobie do pracy, rozwijał umiejętności, no i pojawiła się Gaja, której nie lubi za bardzo. No i ogólnie teraz w tej chwili chcę spełnić, żeby um, Żeby ogólnie ona się rozwijała dosyć źle, z racji tego, że ona miała bardzo złe dzieciństwo. Dlatego ja muszę zrobić wszystko, żeby ten wskaźnik aspiracji, żeby jej opadł, e, i żeby po prostu ona rosła źle. Mimo wszystko. I ona dopiero w wieku dorosłym później y, zacznie się rozwijać dobrze. Tylko na razie po prostu jest skrzywdzona, bo teraz y, doszła do tej świadomości, co jej własny ojciec Rupert y, z nią robi. No i co? I tutaj w międzyczasie był u nich włamywacz. I właśnie to jest to, że oni nie mieli tutaj alarmu i potem musiałam go zamontować. Hmm. I ukradli mi parę rzeczy. Jak widzicie, ten dom jest mega ubogi. Mega ubogi. Tutaj nie ma stołu jadalnego, nie ma ogólnie jakichś takich rzeczy. Po prostu usiąść i porozmawiać z rodziną, co najwyżej przy szachach, że tutaj jest cały ten, że można się tutaj stąd uczyć wszystkich umiejętności. Specjalnie to dałam tutaj. No i co? I tutaj tylko jest teleskop do porywania przez obcych i tak naprawdę no nie ma nic więcej. Zresztą i tak będę musiała im chyba dwadzieścia tysięcy odjąć, żeby zostało im dwa za dziecko, które przyszło na świat. No ale tak to właśnie wygląda. W takim razie lecimy do kolejnej rodzinki. Dobra, byliśmy w rodzinie Kowal, byliśmy w rodzinie Kamasz i teraz w tej chwili pójdziemy do rodziny Kamaszów. Czy to zrobić ogólnie tak? Na szybko ogólnie Wam omówię, jak to wszystko wygląda w rodzinie Kamasz i po prostu przejdziemy sobie później na szybko do rodziny Papuszka, żeby ogólnie opowiedzieć Wam w skrócie, co się tam stało. No i tak, już Wam tłumaczę. Ogólnie, jeśli chodzi o to, nie wpisywałam, żeby zbudować taki dom, absolutnie nie wpisywałam tutaj pieniędzy, na, w sensie, że kodów na pieniądze, tylko normalnie wszystko to było zdobyte właśnie przez Damazego i przez Danutę, którzy, którzy ogólnie oni podostawali bardzo wysokie premie w pracy, co było po prostu super i widzicie, że zostało tylko z funduszy tam trzydzieści cztery tysiące, nie? Mój majstersztyk po prostu, nie sądziłam, że jestem w stanie wybudować takie, takie fajne cacko. I widzicie, że tutaj musiałam się troszeczkę namęczyć, bo jak widzicie te parasole tutaj, no to musiały być niestety przez kod zrobione movie o objects on. Ob, object... Wiecie, o jaki kod mi chodzi? Co by tu pierwszy zrobić? O, widzę, że tutaj ma normalnie twarz. Chyba mu się zawiesiła po prostu ogólnie u innych simów, no ale nic. I pokażę Wam, co się tutaj działo przez ten czas. Jak widzicie, generał Bolesław Kamasz już nie żyje, umarł ze starości. Przyspieszonej starości. On mnie wkurzał, dlatego że <laughs> on chciał odbić Danutę Kamasz Damazemu, bo oni bardziej, Danuta i generał, oni bardziej chcieli być ze sobą niż oni ze sobą i się tak pogmatwały sprawy, że stwierdziłam, że go uśmiercę, bo mnie wkurzał. Damazy. Ogólnie to jest ta sama parcela, na której oni cały czas mieszkali. Po prostu wszystko zostało z niej usunięte i został na niej wybudowany nowy, świeży dom. No cóż, tu jest taki mały przedpokoik, z którego mega jestem dumna. Mi się on tak podoba i on jest taki pastelowy, taki fajny. Nigdy takiego przedpokoiku nie zrobiłam. I bardzo się chciałam pochwalić. I w ogóle chciałam wam pokazać firanki, które zrobiłam, jak widzicie. Że tutaj z jednej strony niby jest połówka tej firanki, a tutaj przychodzi i tutaj jest druga połówka tej firanki. I no po prostu czad, no podoba mi się. To nie jest absolutnie zrobione kodem Movie Objects On, tylko to jest po prostu tak dane, że to po prostu tak ma. Zresztą wam pokażę, że nie wiem, tu dam i tu dam, kodu wpisanego nie mam, w razie czego mogę wam jeszcze pokazać, albo dobra, nie chcę się tego wpisywać. No i po prostu, o widzicie, przy, ko-, przy kodzie Movie Objects On mogłabym tutaj postawić drzwi, ale a tutaj nie mogę tego zrobić, więc jak widzicie, dać firanki.
Da się tak.
Ja też w ogóle to ledwo co odkryłam w tych Simsach. Nie wiem, jak to nawet nazwać. Po prostu ten pokój. E, dałam tutaj jakieś takie rzeczy do ćwiczeń ogólnie, żeby tutaj mogli robotykę mieć, kwiaty, żeby mogła sobie Danusia ćwiczyć. E, no i ogólnie tak naprawdę nic ciekawego. O, to jest salon. Salon mi się tak spodobał, dlatego że on, zrobiłam go w stylu retro. Po prostu nigdy w życiu nie dałam tej kanapy do Simsów i to był pierwszy raz, kiedy dałam te rzeczy do Simsów i naprawdę wygląda to jak z jakichś modów, a nie z podstawki, więc pff, byłam w szoku, jak to zobaczyłam. Strasznie mi się podoba ten salon, jest po prostu piękny i zrobiłam taką fajną, krzywą ścianę, że to nadaje takiemu, takiemu bardziej re-, realizmowi. Łazienka. Jak widzicie tutaj, tutaj są drzwi. Myślę, że specjalnie zrobione drzwi i ściany, żeby tutaj właśnie było, y, ty-, tyle miejsca, żeby każdy mógł skorzystać z tej łazienki. I tak samo zrobiłam w tej drugiej, tylko tutaj jeszcze dałam wannę po prostu taką ogromną do łazienki i tutaj, że po prostu jest toaleta i prysznic i dwie takie same osobne, więc, y, strasznie mi się ten pomysł spodobał i uznałam, a czemu nie. Więc tutaj tak, to jest pokój, jak widzicie, y, Damazego i Danusi. Jestem po prostu z siebie dumna z tych pokoi, bo naprawdę się tutaj starałam. Sam dom mega, mega długo budowałam. Nie lubię niepomalowanych ścian. Sam dom mega, mega długo budowałam ogólnie i starałam się to zrobić jak najlepiej i widzicie, że tu są takie ogromne okna, takie naprawdę duże i stwierdziłam, że po prostu na nich dam podwójne takie zasłony. Mi się spodobał bardzo ten motyw, bo to wygląda, jakby to było pełne i faktycznie mieli to zaraz przysłonić i, to, i tak zrobiłam też w kuchni, jak widzicie.
Kuchnia też jest świetna, ale po prostu kuchnia też y, robi jakąś robotę, bo wygląda bardzo, bardzo klimatycznie, w szczególności przez te y, zasłony. I po prostu ja sobie myślę, że jak oni idą spać, to te zasłony po prostu się zasłaniają. Znaczy nie, nie jest tak serio, ale po prostu, że się tak robi, nie? No i tu zrobiłam takie cienkie te dosyć zasłony. O, tutaj zasłony nie ma. Nie ma zasłony na jednym oknie. No ale dobra, później się tym zajmę. No i tak, jak widzicie, tutaj leży Paulina Kamasz i tu leży Anastazja Kamasz. Urodziły się dwie dziewczynki, bliźniaczki, a to jest pokój, jak widzicie, Patryka Kamasza. No. O, tu jest jeszcze jego praca domowa, której nie odrobił. On se czyta jakieś gówno. No ale dobra, później się tym zajmiemy. Mm. No i basen. No i wiadomo, tor przeszkód został, bo chciałam, żeby został. I tutaj o, jest takie małe miejsce dla nich na grilla, więc jestem z tego domu mega dumna i mega ucieszona. No i co? No i przechodzimy na szybciutko do wspomnień, żeby mieć to ogólnie za sobą. On ogólnie Dam, Damazy również nie poszedł na studia. Stwierdziłam, że to pierdzielę i nie będę go tam wysyłać, bo mi się po prostu nie chce. I on przez cały czas właśnie się zdziwiłam, że on jako hobby w trans, on, on uwielbiał naukę. Więc stwierdziłam, że cholera, a może tak zrobić, żeby on też zaszedł w kosmiczną ciążę. Skoro chce zrobić wszystkich simów um, ogólnie kosmitami, to dlaczego by nie? Urodził się najpierw Patryk i ogólnie tutaj zmieniłam mu osobowość paręnaście razy, bo wkurzyłam się, <clears throat> bo on miał ogólnie aspiracje y, popularności. A chciałam bardzo, żeby miał właśnie pragnienie zdobywania wiedzy. Y, no i co? I widzicie, że on dostał tutaj ogromną premię w pracy. Kiedy pracował Bartłomiej jeszcze ogólnie i pracował Rupert yy, oraz Damazy, no to oni po prostu nazbierali tyle kasy, żeby właśnie tutaj się tyle odłożyło. Więc ym, ogólnie prawdopodobnie z Danusią chcę zrobić tak w przyszłości, żeby, żeby ogólnie był rozwód między nimi, bo oni po prostu mają bardzo słabą chemię w sumie od początku u siebie i poza tym ona nie akceptuje tych kosmicznych dzieci, więc chcę, żeby one, ona potem się przeprowadziła do Belli Ćwir i do tej drugiej, kurde, nie pamiętam imiona tych simów. No nic. I w sumie to tyle w tej rodzinie, tak na dobrą sprawę, więc sobie po prostu przejdziemy do ostatniej rodziny na szybko, znaczy do ostatnich w sumie dwóch rodzin. Więc tak, w rodzinie Papuszka, jak widzicie, bywało różnie. Ona ogólnie ma na nazwisko Jedynak.
Ale Wam ogólnie pokażę, co tu się tak naprawdę stało. Jak widzicie, Lucjan aktualnie jest bez y, żony, bez Cecylii, dlatego że jeśli oni umarli, no to wiadomo, automatycznie, no, że nie są razem. No i co? I Ernestę po prostu przeniosłam tutaj i zmieniłam jej wygląd e, całkowicie i dałam jej aspirację, pragnienie romansowania. No, wprowadziłam ją po prostu z powrotem i zmarł Nerwus po prostu. Uśmierciłam Nerwusa, stwierdziłam, że mi po prostu nie jest potrzebny i tutaj jest jego pomnik Nerwusa jakiegoś. Uśmierciłam też Cecylię i Lucjana, po czym po prostu stwierdziłam, że, że po prostu o, wzięłam sobie telefon do śmierci i stworzyłam ich jako zombiaków. Ogólnie mogę zadzwonić w każdej chwili do śmierci i stworzyć jako zombiaka jeszcze Nerwusa, ale ja go chyba tu nie chcę. Bo nie, nie, ta postać mnie mega irytowała i stwierdziłam, że ja go nie chcę. No i tak, Bella. Jak widzicie, to jej życie to jest pełno pasmo porażek, jakichś główien, srówien i tak dalej. Więc przejdziemy sobie do tego, jak to u niej wygląda. No i ona pobrała się z obiektem jeden i ona w międzyczasie romansowała z, z wieloma simami za jego plecami. I to był Jarosław i z nim spała i on był chyba pomocą domową, prawdopodobnie, nie wiem, czy on nie był barmanem, kucharzem, czy coś w tym stylu. Nie wiem, ogólnie miał fartuch kucharza, więc nie mam pojęcia, czy to nie jest ten, co jest w nocnym życiu jako kucharz. Więc prawdopodobnie to chyba ten. No i co? No i ogólnie trzy razy została przyłapana na zdradzie, była bójka, on z nią zerwał. No i później właśnie przeprowadziła się tutaj w to miejsce i zmarł Nerwus, zmarła Cecylia i zmarł Lucjan. I tak, i potem ogólnie, ach, muszę się poprawić. I potem ogólnie y, dałam sobie ten telefon do śmierci za pomocą kodów i, uda, y, i stworzyła zombiaka jako Cecylię Papuszkę. No i Cecylia y, ogólnie ona y, stworzyła za zombiaka Lucjana. Ona po prostu zadzwoniła tutaj na tej samej parceli i sobie nawzajem stworzyli jako zombiaki. No i, i po prostu tak zostało, że ich po prostu wyprowadziłam i ich życie będę tworzyć na nowo, najzwyczajniej w świecie. Dobra, bo z racji tego, że tu chyba już nic nie ma do roboty, e, znacie, więc po prostu na szybko sobie omówimy jeszcze ostatnią rodzinę. No i ogólnie jesteśmy tutaj już na miejscu i Wam pokazuję wszystko od A do Z, jak to wygląda. Więc ogólnie, mm, z racji tego, że oni nie, nie mają za, za dużo kasy, w ogóle będę musiała im chyba odjąć te fundusze, żeby zostało im dwa tysiące, ale to później.
Dlatego, że zabrakło mi, żeby ścianę wybudować. <laughs> No i ogólnie, jak widzicie, tutaj sobie by zabrałam jakieś takie najtańsze meble, Boże, jak ta głowa dziwnie wygląda, takie. Czy ta szczęka się ruszyła? I nie wierzę! Ja nigdy się temu nie przyglądałam aż tak bardzo. I po prostu lata jej warga, lata jej oko. I drugie oko. To jest trochę creepy. I ogólnie tak to wygląda, że ona sobie chodzi jako takie zombie. No i ona aktualnie jest w pracy. No jak widzicie, tutaj przyszli ludzie, żeby się, e, żeby właśnie pogadać i tak dalej. I tutaj właśnie będę robiła między innymi w innym odcinku eksperyment, czy ogólnie jeśli będą mieli z sobą dziecko, to czy to dziecko urodzi się zombie? Czy będzie zombie jako nastolatek? Chcę to sprawdzić, bardzo chcę to sprawdzić. Jeśli to nie wypali, to w razie czego mam tutaj krowokwiat, żeby to dziecko jako nastolatek zostało zeżarte, potem zadzwoni się do śmierci i po prostu będzie zombie tak jak rodzice. Więc yy, ogólnie, Boże, kocham swoje pomysły, uwielbiam się za to. Jak widzicie, tutaj jak ktoś powstaje jako zombie, to automatycznie zerują mu się wszystkie umiejętności, bo on miał to wszystko rozwinięte, e, tak samo od niej. Po prostu zero, nul, nie ma żadnych umiejętności. Tak samo yy, no, tutaj w ogóle nie są rozwinięte, więc zastanawiam się, co zrobić. No, patrzę się na to i się zastanawiam, czy może kosmicznych dzieci nie będzie chcieć, ale jeszcze się na ten temat zastanowię. Kosmiczne dzieci zombie. Grubo by było, muszę to sprawdzić. Dobra, rozwijam mu umiejętności całe do wezwij kosmitów i niech tak na razie zostanie. Tak jak wam mówiłam ogólnie, Waldemar zrywa ze mną, o matko, ona z nim była, ale jaja. Ciekawe, nie wiedziałam o tym, no bo pewnie wiedziałam i zapomniałam. No i właśnie ona tutaj gdzieś umarła, bo ja ją po prostu za-, zaniedbałam dosyć szybko i ona stała się zombie, potem przywróciła do życia Lucjana. Więc, yy, no i mieli ogólnie w domu mnóstwo karaluchów, pająków, ohydnych rzeczy, a ten się akurat cieszył, że stał się zombie. I właśnie to jest to, że on miał chyba połowę życia, bo on miał to, to bo normalnie kiedy tworzy, kiedy płaci się śmierci, żeby z powrotem ogólnie um, przywrócić Sima do życia, to jest tak, że, y, że on po prostu kiedy zapłaci się ogromną sumę pieniędzy, no to normalnie wraca do życia i nie ma z tym problemu i ogólnie właśnie tutaj i ma rozwinięte te wszystkie umiejętności, no i po prostu emerytem za ileś tam dni, oczywiście mniejszych niż tutaj.
Po prostu
A jeśli chodzi o, o to, że jeśli zapłaci się im mniej, no to nie dość, że staje się zombiakiem, to jeszcze w dodatku traci wszystkie umiejętności. Więc tak to niestety teraz wygląda. No i została tak naprawdę ostatnia rodzina, bo została ro-, rodzina Oliw-, Oliwki Widmo, ale uznałam, że ja to zostawię sobie na jeszcze inny odcinek i na ostatni już chyba na omawianie i wtedy tam już zaczniemy grę prawdopodobnie którąś z rodzin, więc ym, pokażę Wam tylko z daleka Oliwkę Widmo. No i tak naprawdę nie ma tutaj o czym tak naprawdę za bardzo mówić, po prostu dla mnie rodzina jak rodzina. Możecie napisać mi w komentarzu, którą rodziną pierwszą chcecie, żebym zaczęła grać, ale ja osobiście bardzo preferuję Terrano rodzinę, kocham grać tą rodziną i naprawdę chciałabym to pociągnąć dalej. I w takim razie żegnam się z Wami i prawdopodobnie będzie chyba jeszcze następny jednak omawiający zrobię. Chyba to zrobię. No, dobra, okej. To ja lecę. Buźka, mówiła Pryzmat. Pa!